Miniony tydzień nie zwiastował niczego szczególnego, prócz dużych wahań rynku w Stanach Zjednoczonych, ale dostaliśmy kilka ciekawych informacji. W dzisiejszym odcinku z serii wiadomości z rynków opowiemy o Intelu, Crown Castle, spojrzymy na wyniki takich spółek jak Oracle i Adobe, a także zajrzymy do mojego publicznego portfela, który w ostatnich tygodniach stracił ponad 32% wartości. Zapraszam na odcinek, który nie mógłby powstać bez partnera, a jest nim Interactive Brokers, czyli jeden z najlepszych brokerów inwestycyjnych na świecie. A zacznijmy od bomby, którą rzucił Intel. Spółka ogłosiła, że nowym CEO firmy zostanie Lip-Bu Tan, były członek zarządu Intela i były CEO spółki Cadence Design System, którym był w latach 2009-2021. Pod jego rządami akcje spółki wzrosły o blisko 4300%. Przychody zwiększyły się trzykrotnie, a ujemne zyski przekuł w prawie 700 milionów dolarów zysku na koniec roku 2021. Wygląda na to, że facet ma naprawdę pojęcie o branży półprzewodników, bo z mało liczącej się spółki zrobił dużego gracza. We wrześniu 2022 roku dołączył do Rady Dyrektorów Intela. W sierpniu 2024 natomiast zrezygnował z tej funkcji i koniecznie chciał przeorganizować swoje zobowiązania, ale także były to kwestie prywatne. Natomiast warto zauważyć, że w kuluarach mówi się o tym, że jego odejście wiązało się z kompletnie innym spojrzeniem na całą strategię Intela, w tym nadmierną biurokrację, zbyt dużą liczbę pracowników oraz opóźnienia w obszarze sztucznej inteligencji. Główna różnica miała jednak polegać na tym, że ówczesny CEO, czyli Pat Gelsinger, miał mocno lobbować za tym, aby nie wydzielać Intel Foundry, ani też nie sprzedawać, z czym Lip-Bu się nie zgadzał. Prawdy zapewne nie poznamy, natomiast 12 marca został mianowany dyrektorem generalnym Intela, a jego kadencja na tym stanowisku rozpocznie się 18 marca. Wraz z objęciem funkcji CEO ponownie dołączy on do Rady Dyrektorów. No i co ciekawe, zbiega się to z kolejną informacją, tym razem właśnie o przejęciu kontroli w działalności Foundry Intela przez TSMC, które zaproponowało kilku amerykańskim firmom, w tym Nvidia, AMD i Broadcomowi, utworzenie spółki joint venture, która przejęłaby zarządzanie fabrykami Intela. Według doniesień TSMC chciałoby kontrolować działalność Foundry, czyli produkować chipy na zamówienie, ale zachować mniej niż 50% udziału, aby spełnić wymagania rządu Stanów Zjednoczonych, które związane są bezpośrednio z ustawą CHIPS Act, bo to po prostu zostało zostało tam zapisane. Administracja Trumpa nie chce, aby Intel i jego foundry znalazły się w całości w rękach zagranicznych podmiotów, a finalna umowa wymagałaby ich zgody. Pomysł wspólnego przedsięwzięcia pojawił się po apelach rządu o wsparcie Intela, który w 2024 roku odnotował stratę netto na poziomie, uwaga, blisko 19 miliardów dolarów. Oczywiście była to też kwestia inwestycji, które Intel obecnie poczynia, natomiast taka była finalnie na papierze strata. Fabryki Intela to łakomy kąsek, a obecnie Nvidia i Broadcom już testują produkcję u Intela, co wskazuje na wstępne zaufanie do jego technologii. Co się w tej sprawie wydarzy, będę bacznie obserwował, bo Intela mam po prostu w portfelu. Ale rynek ogarnęła euforia, a w zasadzie dwie fale, bo najpierw ta związana z zawiązaniem spółki joint venture na czele z Tajwańczykami, po której akcje urosły o ponad 12%, a już 2 dni później dostaliśmy nowego CEO, co również odebrano hura optymistycznie, no i akcje poszybowały o kolejne kilkanaście procent w górę. Finalnie Intel kończy tydzień z prawie 19% wzrostem, no i jestem bardzo ciekaw, co dalej z tego wyniknie. Może to nowe otwarcie w historii spółki? Tego nie wiem. Ekspertów jak zwykle zapraszam do zostawienia komentarza, co o tym sądzicie i jakie macie na ten temat zdanie. Płynnie przechodzimy do drugiej dzisiaj spółki, z której znowu mamy ciekawy komunikat. A chodzi tutaj o Crown Castle, która specjalizuje się w infrastrukturze telekomunikacyjnej. Jest to REIT, który ogłosił sprzedaż swojego segmentu światłowodowego konsorcjum składającym się z EQT Active Core Infrastructure i Zayo Group Holdings. Historia całego tego segmentu działalności sięga aż 2017 roku, kiedy spółka kupiła firmę Light Tower za ponad 7 miliardów dolarów, co pozwoliło na rozszerzenie sieci światłowodowej o około 32 tysiące mil w kluczowych metropoliach na północnym wschodzie USA, czyli takich jak Boston, Nowy Jork i Filadelfia, więc całkiem atrakcyjne miejsca. Natomiast biznes ciążył spółce i na koniec 2023 roku CCI rozpoczęło strategiczny przegląd opcji swojej działalności światłowodowej właśnie, a w kwietniu 2024 roku spółka poinformowała, że prowadzi rozmowy na temat sprzedaży tego biznesu.
A to prowadzi nas do października 2024 roku, kiedy spółka była blisko sprzedania tego segmentu za, uwaga, 10 miliardów dolarów. Ale finalnie skończyło się na transakcji wartej 8,5 miliarda dolarów. Transakcja ma zostać sfinalizowana w pierwszej połowie 2026 roku, a firma planuje wykorzystać uzyskane środki na spłatę zadłużenia i realizację nowego programu skupu akcji własnych o wartości blisko 3 miliardów dolarów, aby utrzymać swój rating kredytowy. Więc plan jest całkiem dobry na te pozyskane środki. Zobaczymy, co z tego finalnie wyjdzie. Decyzja o sprzedaży segmentu światłowodowego stanowi istotny krok w strategii Crown Castle, mający na celu skoncentrowanie się na podstawowej działalności związanej przede wszystkim z wież telekomunikacyjnych oraz zwiększenie wartości dla akcjonariuszy. I ja jako posiadacz cieszę się, że ta długa historia w końcu znalazła pozytywne zakończenie, tak samo jak i zresztą rynek, bo akcje spółki na koniec piątkowej sesji zyskały aż 10%. Ciekawie również było w Białym Domu. Uwaga, Donald Trump przekształcił trawnik Białego Domu w tymczasowy salon samochodowy Tesli, prezentując 5 pojazdów firmy Elona Muska. Swoją drogą ciekawe, czy wziął za to jakąś prowizję od sprzedaży, no bo przecież w systemie prowizyjnym pracownicy takich salonów często pracują. Trump, który wcześniej krytykował samochody elektryczne, zrobił niezłego fikołka, zadeklarował, że kupi sobie czerwoną Teslę Model S, by wesprzeć spółkę kolegi. A dodatkowo podczas wydarzenia Trump chwalił Cybertrucka i deklarował swoje poparcie dla amerykańskiej firmy, co też nie umknęło krytykom. Oliwy do ognia dolał senator Chris Murphy, który skomentował, że sytuacja, i teraz cytat, nie przestaje być korupcyjną tylko dlatego, że dzieje się publicznie. I to rzeczywiście może być dosyć trafne, jeżeli jest prawdziwe. Sam Elon Musk obiecał podwojenie produkcji Tesli w USA i trzeba przyznać, że obecna prezydentura w Stanach jest rozgrywana dość innowacyjnie na skalę całego świata. Jeżeli chodzi o najciekawsze wyniki w minionym tygodniu, to dwie spółki takie opublikowały. Trzecia, wspomniany dzisiaj rejt CCI, miał je pokazać również, natomiast ze względu na sprzedaż części firmy zostały one odłożone na późniejszy termin. Oprócz tego w poniedziałek po sesji dostaliśmy wyniki Oracla. No i tutaj całkiem solidnie przychody wzrosły o 23% rok do roku, segment infrastruktury o 49% rok do roku, a segment software'owy o 9% rok do roku. Spadły natomiast przychody z licencji oraz sprzedaż sprzętu odpowiednio o 10 i o 7%. Free Free cash flow również o 53%, a oczekiwania na następny kwartał to EPS na poziomie dolara i 45 centów, przychody rzędu 14 miliardów 150 milionów dolarów. No i oprócz tego została podniesiona również dywidenda o 25%. No i co ciekawe, zatwierdzono skup akcji, ale tutaj bez podawania konkretnych szczegółów. Wyniki solidne, trzeba przyznać, szacunki wypadły nieco gorzej, a finalnie akcje spadły o ponad 7% i w sumie nie ma się co dziwić, bo do ideału im daleko. Wysokie inwestycje w AI i centra danych zwiększyły zadłużenie, ale mają potencjał do generowania wzrostu w przyszłości, czego wszystkim akcjonariuszom oczywiście życzę. Drugie wyczekiwane wyniki w minionym tygodniu pokazało Adobe. Same wyniki były dobre. Przychody wzrosły o 10% rok do roku, tak jak i przychody operacyjne, a zysk na akcję wzrósł o 13,4% do 5 dolarów i 8 centów na akcję. Segment Digital Media to wzrost o blisko 11%, Digital Experience o 9,4%, no a subskrypcje wzrosły o prawie 12%. Przyzwoicie, trzeba przyznać. Pozostałe zobowiązania wynikowe, czyli RPO tak zwane, wyniosły prawie 20 miliardów i lekko minęły się z konsensusem. Natomiast dużo gorzej wypadły szacunki na następny kwartał, ale też niestety na cały rok fiskalny 2025. Analitycy oczekiwali dwucyfrowego wzrostu zbliżonego do tego z minionego kwartału, natomiast szacunki spółki okazały się być nieco niższe. To spowodowało, że kurs akcji spadł o blisko 6% na otwarciu rynku następnego dnia, by zakończyć sesję ze spadkiem prawie 12%. Swoje też robi presja konkurencyjna. Adobe zmaga się z rosnącą konkurencją ze strony takich firm jak Canva czy Figma, którą chcieli przejąć niedawno, a zdobywają one popularność coraz większej liczby użytkowników. Mimo to CFO, czyli Dan Dern, podkreślił, że strategia AI i różnorodne kanały sprzedaży przyczyniły się do rekordowego kwartału. No cóż, jest jednak jedno ale, bo chociaż Adobe monetyzuje dalej AI, obecnie przychody z tego segmentu wynoszą zaledwie 125 milionów dolarów. To jednak nie jest wystarczająco imponujące dla rynku, no i stąd też po części te spadki. Rynek amerykański mimo wszystko zakończył tydzień bardzo dobrą piątkową sesją. S&P 500 urosło o ponad 2%, Nasdaq urósł o ponad 2,5%, jednak cały tydzień już nie był tak łaskawy. S&P kończy go ze stratą o ponad 1%, a Nasdaq ze stratą nieco mniejszą, bo 0,6%. Zanim jednak przejdziemy do szybkiego spojrzenia na mój portfel publiczny, to wspomnę, że prowadzę go u partnera tego odcinka, którym jest Interactive Brokers, który oferuje naprawdę dużo możliwości dla swoich inwestorów. I chciałbym wspomnieć, że IB Ma najlepsze na rynku oprocentowanie, jeżeli chodzi o margin. Czym jest ten margin? To jest w zasadzie taki kredyt zaciągany u brokera. Bez zdolności kredytowej w zasadzie zabezpieczeniem są nasze papiery wartościowe na naszym koncie, czy też gotówka, którą posiadamy. A w minionym tygodniu moim portfelem naprawdę mocno bujało. Dlatego o tym wspominam, bo dokonuję w nim też transakcji na opcjach i dzięki temu mogę też wykorzystywać margin. Może opowiem kiedyś w innym odcinku o tym całym procesie. No i te opcje wykorzystuję w swoim portfelu, omawiam je w tym odcinku, więc też zachęcam. A wyniki, które prezentuję, mogą być nieco dziwne i spektakularne. Jeśli potrzebujesz więcej informacji o brokerze, kliknij link w opisie, będę bardzo wdzięczny, a jeśli nie jesteś zainteresowany, to również kliknij i zobacz, co fajnego broker ma do zaoferowania. A dodam, że pokazywane przeze mnie wykresy pochodzą właśnie z Interactive Brokers i z portalu czy z aplikacji MyFund, które również polecam przetestować. W opisie znajdziesz link, który pozwoli testować Ci tą aplikację przez miesiąc zupełnie za darmo, a na pierwszy abonament dostaniesz 20% zniżki. A co w samym portfelu? No nie było żadnych transakcji w minionym tygodniu i tutaj nie powinno być niespodzianek, ponieważ po prostu nie mam wolnych środków obecnie. Jednak pojawiły się dywidendy. Spółki, które wypłaciły czy wypłacą te dywidendy w najbliższym czasie, to Alphabet, Nvidia, HP, Amcor, T. Rowe Price i kanadyjski Net UN, czyli REIT, który płaci miesięczną dywidendę. Łącznie w najbliższym czasie do portfela trafi blisko $81 i to też fajnie pokazuje zawsze IB. Możecie to zobaczyć gdzieś tutaj na obrazie. Co do wahań w portfelu, zakończył on tydzień na plusie 3,62%. Natomiast jeżeli spojrzymy na wynik od początku roku, no to tutaj jest gorzej, bo jest to spadek ponad 9%, co może robić wrażenie na przestrzeni od lutego, dokładnie 20 do 10 marca. Portfel stracił prawie 32%, co już może robić wrażenie, ale nie ma tego złego, co by na dobre oczywiście nie wyszło, bo uważam, że jest on całkiem sensownie zbudowany i mimo dużych wahań jestem gotowy na dużo więcej. Obecny skład portfela widzicie teraz na ekranie. Największe pozycje to niezmiennie Google, British American Tobacco, Intel, Nvidia i Amazon. A jego obecna wartość to ponad 36 tysięcy dolarów. Pamiętajcie, zajrzyjcie na stronę partnera odcinka. Osobom z IB na pewno będzie bardzo miło, a jeśli martwisz się, że nadchodzi jakiś kryzys, że coś wisi w powietrzu i twój portfel akcji tonie dosłownie, to w tym odcinku przedstawiam moje przemyślenia na temat tego kryzysu. Jeśli chcesz się na kryzys przygotować, to koniecznie go obejrzyj i trzymaj się ciepło. Cześć!